Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj spotkamy, spotykamy się z kolegą redaktorem naczelnym Janem Engelgardem w nietypowym miejscu, w Cedyni, a zatem polskie ziemie odzyskane, tuż przy granicy z Niemcami, jeden z najbardziej wysuniętych na zachód fragmentów naszej ojczyzny. Redaktorze naczelny, dlaczego właśnie to miejsce, dlaczego ziemie odzyskane i dlaczego rozmawiamy dzisiaj o Polsce piastowskiej?
Trzy pytania i proste odpowiedzi. Po pierwsze, mamy osiemdziesiątą rocznicę, czyli rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty piąty, osiemdziesiąta rocznica powrotu nad Odrę Bałtyk, tak to jest przedstawiane u-, przez nas. Więc to jest pierwsza, to jest rocznicowa. Druga to jest próba wypełnienia pewnej luki, ponieważ jak pewnie nasi widzowie wiedzą, ta rocznica przeszła bez echa w Polsce, bo przecież to jest maj, czerwiec, lipiec, sierpień, czyli Układ Poczdamski. Ja nie znam poza tygodnikiem Przegląd, no i oczywiście nami, nikt na ten temat nawet nie wspomniał. Tymczasem w zgodnej opinii historyków było to wydarzenie epokowe, to znaczy przekreślenie, czy raczej otwarcie nowego rozdziału i powrót do granic Polski sprzed siedmiuset lat, czyli przesunięcie Polski na zachód, obojętnie czy komuś to się podobało, czy nie, byli tacy, którym się nie podobało, byli tacy, którym się podobało, ale bez wątpienia dzisiejsza Polska narodziła się wtedy, czyli w roku czterdziestym piątym i kto o tym zapomina, po prostu fałszuje historię. I wreszcie trzeci element to jest związany już konkretnie z naszym obozem politycznym, czyli z Narodową Demokracją, która y, poprzez ojca myśli zachodniej, czyli Jana Ludwika Popławskiego, wprowadziła w obieg polityczny Polski jeszcze na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku ideę piastowską, czyli ideę, która wówczas oczywiście terytorialnie nie sięgała, nie miała postulatu granicy na Odrze, bo wydawało się to niezniszczalne wówczas. Przypomnę, takie miasta jak Szczecin, Wrocław czy nawet Gdańsk były całkowicie zniemczone. Tym niemniej Ludwik Popławski powiedział, jeżeli Polska ma być niepodległa i być państwem silnym, musi mieć przynajmniej ziemię zaboru pruskiego, czyli Pomorze, Śląsk i Wielkopolskę. No oczywiście w czterdziestym piątym roku pojawiły, pojawiła się okazja, żeby tą granicę jeszcze bardziej przesunąć, ale generalnie jakby wtedy ta myśl zachodnia sformułowała postulat zwrócenia się Polski w sensie politycznym, czy wysiłku politycznego przede wszystkim, nie na wschód, tylko na zachód. I stąd też wybraliśmy Cedynię, bo to jest miasto, miejscowość symboliczna, to znaczy bitwa dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, mimo że nego-, Negacjoniści kwestionują, że taka bitwa była. Nieważne, nie będziemy wchodzić w szczegóły, ale dziewięćset siedemdziesiąt dwa i tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, ponieważ tutaj właśnie niedaleko na południe od Cedyni Odrę forsowała pierwsza armia Wojska Polskiego szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, więc mamy taką klamrę historyczną zamykającą ten wielki okres historii, właściwie od początku państwa polskiego do dzisiejszego kształtu państwa polskiego.
No właśnie, piękna historyczna klamra, znaczący punkt na mapie geograficznej i historycznej Polski, a pomimo to są osoby, jest ich całkiem sporo, którym ta nasza historyczna tradycja przeszkadza. Wspomniał już kolega o tym, że sama bitwa pod Cedyniem jest teraz już negowana jako rzekomo pozorny fakt historyczny, zdarzenie, które podobno miało się nie odbyć, ale przecież mamy do czynienia z kwestionowaniem w ogóle idei myśli polskiej zachodniej, idei piastowskiej. Komu to przeszkadza? Komu w Polsce przeszkadza polskość ziem odzyskanych? Komu w Polsce przeszkadza idea piastowska?
Raczej idea piastowska, bo ci, którzy kwestionują ideę piastowską, jakby nie kwestionują przynależności tych terenów obecnie do Polski. To jest właśnie taka niekonsekwencja tych, tych ludzi. To pojawiło się po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ja będę mówił dzisiaj w referacie na temat właśnie takich głównych tekst tej szkoły negacjonistycznej. Koniec mitu ziem zachodnich. Krótko mówiąc, takie jest hasło tych, tych negacjonistów. Mi kiedyś opowiadał poseł P S L u z Dolnego Śląska, że w latach dziewięćdziesiątych słyszał z ust prominentnego polityka obecnej Platformy Obywatelskiej, że naczelnym zadaniem najtrudniejszym, które na ziemiach zachodnich, konkretnie chodziło o Wrocław, Dolny Śląsk, sobie nakreślił ten obóz polityczny, jest zniszczenie idei piastowskiej. Powody <clears throat> różne. <clears throat> Jedne to mogło być zamówienie, czy raczej wyjście naprzeciw, nie wiem, polityce historycznej niemieckiej, aczkolwiek ja uważam, że to jest polska nadgorliwość, że z tamtej strony aż takich oczekiwań nie było, a więc chęć podlizania się zachodniemu sąsiadowi. Dwa, odcięcie się od P R L u. To znaczy idea piastowska została fałszywie całkowicie powiązana z ideologią czy z polityką Polskiej Partii Robotniczej i P R L u. Co oczywiście było prawdą, ale jakby praźródłem idei piastowskiej, tej idei była myśl zachodnia prezentowana przez nie tylko Jana Ludwika Popławskiego, ale Zygmunta Wojciechowskiego, całe gamy szczególnie polityków z Poznania, i, czyli to jest jakby nasza idea. Natomiast proszę zauważyć, że próbując odciąć się od idei Polski piastowskiej, twierdzi się, że to jest wymysł komunistycznej propagandy. Tymczasem nazwijmy komuniści czy P P R-owcy, bo to jak ktoś był w P P R-ze, nie musiał być komunistą, przejęli program narodowej demokracji, jeżeli chodzi o ziemię zachodnią. I bardzo dobrze. Ja przypomnę słynne zdanie Romana Dmowskiego. Nieważne, kto realizuje politykę narodową, ważne, że jest, że jest realizowana. Akurat tak historia się ułożyła, że to P P R miał główne karty w grze w tym czasie, a ci narodowcy, którzy uznali, że to jest epokowe wydarzenie, po prostu się przyłączyli do tej do tej polityki. Ci, którzy oczywiście działali legalnie, wiemy, że to różne zawiłości były, ale tutaj tą symboliczną postacią jest Zygmunt Wojciechowski, Instytut Zachodni w Poznaniu i stąd też my poczu- ten, ten atak na ideę piastowską moim zdaniem też ma kontekst antyendecki. Tylko że to głupio jest powiedzieć, że to endecy wymyślili, łatwiej jest atakować całą tą koncepcję, że to jest komunistyczna propaganda. No i niestety to ma duże, ta polityka ma duże sukcesy w tym sensie, że, że w zasadzie ta mitologia, mit ziem zachodnich, ziem odzyskanych właściwie zniknął z podręczników. No może nie zniknął z literatury, ja będę dzisiaj o tym mówił, że literatura na ten temat staje się coraz bardziej popularna. To jest taka jaskółka, czy raczej taki światełko w tunelu, że ludzie wbrew pozorom się interesują. Dlaczego w czterdziestym piątym ich rodziny tutaj przybyły, jak tutaj Polska się budowała, to nie wyparowało. Natomiast w tym sensie, mówimy, takim ściśle polityczno-ideologicznym jest to niszczone, również w świecie nauki. Czyli naukowcy, którzy powinni to pielęgnować, poza kilkoma wyjątkami.
Chociaż przyznajmy, że jesteśmy akurat w pięknym, zabytkowym trzynastowiecznym obiekcie, to rzeczywiście wyjątkowo historyczne miejsce, obiekcie, który oczywiście przeżywał różne pokrętne losy historii. Tutaj panowali Niemcy, panowali Szwedzi, rzecz jasna także jak najbardziej Polacy. Natomiast w tej chwili właśnie wrasta on w polskość tych ziem. Ludzie, którzy budują tutaj takie obiekty, odnawiają je, restytuują, sprawiają, że te obiekty żyją. To jest już zupełnie nowa historia, nasza historia, którą właśnie piszemy od nowa. Na koniec tej naszej krótkiej rozmowy, kolega redaktorze naczelny, takie pytanie, co możemy zrobić dzisiaj dla idei piastowskiej, która jest ciągle atakowana, ciągle zagrożona, ciągle jest przecież dla nas kluczowa, ciągle jest dla nas niezwykle istotna.
Zanim odpowiem, to tutaj wspomnę o tym obiekcie, bo ja jestem tu pierwszy raz, mimo że wtedy nie byłem dwa razy już, nie wiedziałem, że jest taki obiekt, ale to jest bardzo dobry przykład, że my nie podchodzimy do historii tych ziem dogmatycznie. To znaczy wiemy, że ten obiekt nie był zbudowany jakby w, w ramach państwa polskiego, natomiast jest pięknie odrestaurowany, są prywatni właściciele i dzisiaj on pracuje dla Polski. Ale w okresie po czterdziestym piątym roku trudno było na przykład w czterdziestym piątym, szóstym czy siódmym czy, yy, pielęgnować <clears throat> historię również niemiecką czy szwedzką tych terenów, chociaż prace naukowe yy, powstawały, na przykład profesora Labudy, historia Szczecina, <clears throat> to wszystko było opisywane. Dzisiaj możemy sobie pozwolić na to, że tą całą historię tych ziem całościowo traktujemy. Bez kompleksu, tak jak mają na przykład, nie wiem, Ukraińcy czy Litwini, którzy całkowicie wymazują ten okres polski. Natomiast co możemy zrobić? No przede wszystkim Mamy te narzędzia, które mamy, czyli gazetę, telewizję, książki. Możemy tylko oddziaływać na opinię publiczną, na świadomość Polaków, zarówno na tych ziemiach, jak i w ogóle w całej Polsce, również na polityków, bo są tacy politycy, którzy podzielają nasze zdanie. Ja często jeździłem na Dolny Śląsk, gdzie ta idea pionierów czterdziestego piątego roku była podtrzymywana, zgrzytali zębami, uwaga, głównie politycy Platformy. Natomiast na dole PiSu, to mi mówił oczywiście nasz kolega z Polskiego <laughs> Stronnictwa Ludowego, znajdowało większe zrozumienie. Także nie jest tak, że nasza działalność to jest taka z motyką na słońce. Między innymi tego typu imprezy wybraliśmy w tym roku zjazd właśnie tutaj z, z tych powodów i wydaliśmy też dodatek gazety bezpłatny poświęcony idei piastowskiej czy myśli zachodniej i no, tylko tak możemy to zrobić, oddziaływać na świadomość.
Oczywiście serdecznie zapraszamy do Cedyni. Zdecydowanie warto odwiedzić to miasto. Cedynia może Państwa bardzo sympatycznie zaskoczyć. Naprawdę jest to wiele, tutaj wiele rzeczy godnych zwiedzenia, godnych obejrzenia. Także zapraszamy i jeszcze raz dziękujemy. Do zobaczenia.